Kiedy spoglądam wstecz swojego życia, to dostrzegam takiego Wojtka, którego czasami nie poznaję. Kształt naszego życia bardzo się zmienia i impulsem do tego, żeby wyruszyć w drogę przemiany, często jest to, że odczuwamy taki dysonans pomiędzy tym, kim jesteśmy, a tym, kim możemy się stać, tym, kim czujemy, że e, powinniśmy być, że jest to możliwe, że jest jakieś takie zaproszenie, jest jakiś projekt, e, do którego możemy dorosnąć, współdziałając z Bogiem. Każda katedra miała taki zamysł, żeby pokazać zewnętrznie w tej bryle i pięknie tego budynku, pokazać rozmiary, pokazać rozmach i piękno i harmonię tego wielkiego projektu, który się nazywa człowiek. Jeśli szukam przemiany, to potrzebuję wpatrywać się właśnie w te wszystkie podobieństwa, w te wszystkie przypowieści, w, w budowlę, też w historię, też w biografię, w to wszystko, co jest pięknem wokół mnie, żeby sobie przypomnieć, żeby sobie uzmysłowić ten wielki projekt, który Bóg wygenerował w swoim sercu, w swoim umyśle, ten najpiękniejszy z jego projektów pod tytułem Człowiek.